Materiał o tym, jak planować trening na skakance, miałem w planach nagrać już od jakiegoś czasu. Jeden z ostatnich komentarzy zmotywował mnie do tego ostatecznie, za co bardzo dziękuję. Każdy komentarz, każda reakcja to taka mała porcja energii do dalszego tworzenia, która jest wysyłana w moim kierunku. Thank you very much, everybody. Yeah, nice. Dzisiejszy materiał wideo to parę minut spokojnego freestylu, bez żadnych cięć, a ja będę nawijał. Zaczynamy. Pierwsza sprawa. Bardzo przydatną rzeczą dla mnie była i jest aplikacja Interwałowy Czasomierz. Wspominałem o niej w jednym z pierwszych materiałów. Instalujecie sobie na telefonie i możecie spokojnie zarządzać czasem pracy i przerw w waszej jednostce treningowej. Przed każdym treningiem robicie krótką rozgrzewkę stawów skokowych i kolanowych. Standardowe ćwiczenia, takie jak na W F-ie. Nie będę ich pokazywał, może kiedyś nagram o tym materiał, ale jest tego sporo. Dołączacie kilka przysiadów, zakroków, wykroków, czy tam wspięć na palce. Wspięcia w sumie są ważne, powinny być w każdej rozgrzewce. Całość rozgrzewki około pięciu minut. Ten materiał jest głównie skierowany dla osób początkujących. Zakładam, że jesteś właśnie taką osobą. Treningi w Twoim wypadku będą krótkie, nie zajmą dużo czasu, ale zawsze będą robić dobrą robotę. Jeśli dopiero zaczynasz, szlifujesz podstawową technikę, ustaw sobie w aplikacji czas pracy trzydzieści sekund, przerwa czterdzieści pięć sekund. Zrób powiedzmy dziesięć takich serii. Jeśli było łatwo, skróć przerwę do trzydziestu sekund. Następnym razem również obserwuj swoje reakcje. Obserwuj oddech, ból mięśni w czasie treningu, zakwasy na następny dzień i tak dalej. Z czasem wydłużaj sobie czas pracy. Stopniowo dokładaj po trzydzieści, może być tak piętnaście do trzydziestu sekund. Nie idź gwałtownie do góry. Popracuj z danym interwałem przynajmniej pięć treningów. Ja kilka miesięcy w swoim pierwszym roku treningów pracowałem na proporcji półtora minuty pracy, trzydzieści sekund przerwy. Ilość serii dziesięć. To daje łącznie dwadzieścia minut, plus dodawałem sobie dziesięć minut na naukę nowych trików. Razem pół godziny treningu.
Zalecam na koniec każdego treningu poświęcić parę minut na naukę jakiegoś nowego triku i potem stopniowo mieszać sobie triki podczas robienia treningu. Po opanowaniu triku podstawowego trenuj bieg w miejscu, skip bokserski i podskoki na jednej nodze. Musisz dążyć do takiej kondycji, aby robić dziesięć serii w wersji dwie minuty skakania, trzydzieści sekund przerwy, albo trzy minuty skakania i minuta przerwy. Takie wersje treningu wymiatają, jeśli chodzi o spalanie tłuszczu, robienie kondycji i wzmacnianie mięśni. Zapytasz pewnie, trenerze Piotrze, jak często trenować? Na początku będzie to co drugi, trzeci dzień. Właściwie ja nawet teraz tak trenuję i mi to pasuje. Znam takich, co trenują codziennie, ale mnie by wykończyły bóle mięśni, stawów, kolana. Nie polecam tego. Jeśli zaobserwujecie u siebie ból mięśni na piszczelach albo ból łydek, który nie przechodzi w ciągu trzech dni, to zapewne shin splits. Klasyka i standard, przez który prawie każdy przechodził. Trzeba zrobić sobie przerwę do momentu, aż przestanie boleć. Myślę, że około tydzień. Ja też tak miałem. Zaczynając swoją przygodę ze skakanką, pobudzacie do pracy mięśnie, które wcześniej aż tak intensywnie nie pracowały. Zalecam również rolowanie łydek i ud, a także rozciąganie ścięgna Achillesa, na przykład y, stojąc tak na stopniach schodów. To bardzo fajnie działa. O choropcia! Ten materiał trwa już pięć minut. Kto w dzisiejszych czasach jest w stanie skupić swoją uwagę przez aż pięć minut? Będę kończył. Dzięki za reakcję pod tymi filmami i do zobaczenia w następnym materiale. Elo i cześć.